Tradycyjnie organizatorem konkursu Selektywna zbiórka odpadów Młodzież daje przykład jest Zakład Usług Komunalnych w Wejherowie. W tym roku odbyła się już dziesiąta edycja konkursu. Udział w nim wzięło trzynaście placówek oświatowych z Wejherowa i okolic. Łącznie zebrano osiemnaście tysięcy dwieście kilogramów plastiku oraz siedem i pół tysiąca kilogramów szkła.
Idea konkursu ma na celu promowanie selektywnej zbiórki odpadów. E, Idea ta jest promowana w całej Europie, w Unii Europejskiej i my jakby wchodzimy w schemat właśnie tej idei.
W ciągu roku młodzież gromadzi plastik oraz szkło. W ten sposób organizatorzy chcą zadbać o wpajanie młodym ludziom właściwych postaw dotyczących segregacji śmieci.
Konkurs ten przede wszystkim pomaga, wprowadza pewne nawyki wśród młodzieży i dzieci, e, które w przyszłym e, życiu, w dorosłym życiu owocują e, możliwością recyklingu tych odpadów, możliwością ponownego wykorzystania tych odpadów, które na co dzień wyrzucamy do śmieci i nie wiemy, co dalej się z nimi dzieje.
O zwycięstwie decyduje ilość zebranych odpadów przez daną placówkę. Pierwsze miejsce zajęły dzieci z przedszkola w Gościcinie, drugie dzieci z przedszkola Bajka w Wejherowie, natomiast trzecie młodzież ze szkoły podstawowej w Górze. Uroczystość wręczenia nagród uświetnił występ wychowanków wejherowskiego przedszkola Bajka. Przez dziesięć lat trwania konkursu zebrano już sto osiemnaście ton plastiku i sto siedemdziesiąt cztery tony szkła.